Witajcie w serii filmów podsumowujących naszego rumuńskiego road tripa, w trakcie którego pokonaliśmy ponad 3000 km, odwiedzając wiele miast, atrakcji przyrodniczych, zamków, kościołów warownych i wiele więcej. Oglądajcie i przeżyjcie razem z nami tę przygodę. A jeśli planujecie podróż w tamte strony, potraktujcie tę serię jako przewodnik. Zapraszam! Dziś, zgodnie z zapowiedziami, zabieram Was na wędrówkę wąwozem Turda. Odcinek ten będzie miał dwie części, muzyczną i widokową oraz drugą z praktycznymi wskazówkami. Zaczynamy! Kontynuując relację, do Turdy dotarliśmy dziewiątego dnia naszej wyprawy, jadąc z Braszowa, zwiedzając po drodze kościoły warowne i miasto Sighișoara. W Turdzie spędziliśmy dwie noce. Był to swoisty przystanek odpoczynkowy na naszej długiej trasie. Chodźcie razem z nami na wędrówkę. Jeśli planujesz wędrówkę grzbietami lub dołem wąwozu i grzbietem, weź pod uwagę przewyższenie około 300 metrów, bo mniej więcej tyle w maksymalnych punktach skały wznoszą się ponad rzekę. W opisie link do przykładowej trasy.
Wow, a się trzęsie. Wow.
To ci nawet stabilizacja nie pomoże. Widzieliście buta?
Nie.
Wybrać się możecie górą wąwozu, to dla poszukujących wyzwań, albo dołem, gdzie trasa, co zresztą widzieliście w odcinku, nie będzie zbyt trudna, ale równie malownicza. Nasz spacer właśnie przebiegał wzdłuż rzeki przecinającej wąwóz. Macie pytania odnośnie naszego tripa? Piszcie w komentarzu, a gdy seria się zakończy, czyli już całkiem niedługo, zrobimy sobie rumuńskie Q&A. Lokalizacyjnie za punkt startu obierzemy miasto Turda. Z niego możecie dojechać od północy lub od południa, wjeżdżając na drogę o numerze 103G. Mniej więcej w połowie drogi między miastami Sandulești a Cheia znajduje się parking z punktem widokowym. Możecie zjechać też niżej, do większego parkingu, skąd wyruszycie na szlak. W okolicy możecie się także wybrać na kaskady rzeki, zwiedzić miasto Turda, a także wybrać się do kopalni soli Turda, na temat której kolejny odcinek. Zajrzyjcie do naszej rumuńskiej playlisty, a w niej zamki, kościoły warowne, pasma górskie i wiele więcej.
Ale tu gorąco. Jak szklarnia.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.